Dzień dobry, i tutaj mam dla Was taką fajną książkę Ewy Szczepaniak, Sztuka projektowania tekstów. Jak tworzyć treści, które podbiją internet, a ja bym powiedziała, jak odkryć w sobie radość pisania i jak przezwyciężyć nieśmiałość pisania, która daje właśnie tą radość pisania. Radość pisania, zabawa ze słowem, łatwość pisania, która przychodzi w miarę czy wraz z ilością napisanych tekstów. Nawet jeżeli gdzieś tam w głębi Ciebie siedzi ten niedowiarek, który Ci powtarza, przypomnij sobie, co było w szkole. Moich pierwszych tekstów pisanych na bloga nie da się dzisiaj czytać, pisane tak topornie i właściwie lata zajęły mi pozbycie się tej toporności, a może jak tak się nawet zastanawiam, nie toporności, tylko właśnie takiej nieśmiałości pisania, takiej sztywności w tym pisaniu, której ciężko mi było się pozbyć, którą, z której ciężko mi było się otrząsnąć. Chcąc wpasować się w cudze gusta, zatraciłam siebie. A przecież nie o to chodzi, tym bardziej w sieci, kiedy chodzi właśnie o to, żeby słowo wywoływało odźwięk. Po prostu trzeba wibrować, żeby ten odźwięk był. Tu chodzi o to, żeby się odważyć. Wyzwolić się z tego karkanu, który sam sobie może nieświadomie narzucasz albo który gdzieś tam po drodze nabyłeś, obrosłeś i teraz powstrzymuje cię, blokuje, ale też zniewala i czujesz się z tym źle. A chciałbyś wyrazić siebie, ale się boisz. Pozwól twoim myślom biec swobodnie. Nie bój się słów, daj upust twoim słowom. Odważ się bawić tym swoim słowem i swoim pisaniem. Nie daj sobie wmówić czegoś, jeżeli coś zupełnie innego podpowiada ci twoje serce. Dlaczego twoją prawdą o tobie miałoby być zdanie innych ludzi, a nie to, co przeczuwasz we swoim wnętrzu? Przełam w sobie nieśmiałość pisania, bo będziesz czerpać z tego radość, radość i zabawę ze słowem, która sprawi ci przyjemność. Bo tak jak będziesz brzmiał autentycznie, ale autentyczność właśnie bardziej angażuje.